Cześć.
Cześć, Miśka.
Cześć.
Co tu robisz?
Sorry, zawracam ci głowę.
Przestań się. Co się stało?
Chyba jestem w ciąży. No cześć. Wiesz, kto dzwoni? Twoja Grażyna. <laughs> Dodatkowym atutem moim jest to, że jestem punktualna, kreatywna, umiem pracować w zespole. Kogo sobie wyobrażasz, co? Niegrzeczny chłopczyk. <laughs>
Tacy już są chłopcy.
Kamień z serca. Najpierw zabijasz jej męża, a teraz chcesz jej pomóc?
Niestety.
Po co? Przecież to i tak bez znaczenia. Do dupy z takim życiem.